Halo, halo, moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Jesteśmy u mnie w domu teraz, a tu z Lenczykiem wybraliśmy się do malowniczej miejscowości koło Mullingar, tam gdzie mieszkam. Jest to miejscowość mała, Baltimore. Tu w stronę, jak jedziemy w stronę Longford, jest to county Westmeath. Witajcie moi kochani w kolejnym vlogu. Dawno się do Was nie odzywałem. W dzisiejszym vlogu chciałbym Wam powiedzieć trochę o historii Irlandii, a także oczywiście co u mnie słychać. Jestem z Lenczykiem. Teraz <laughs> jedziemy właśnie tutaj po małych miejscowościach. Z Lenczykiem już mamy, razem jesteśmy 6 lat, tam jest, też nagrywa tutaj dla siebie, nagrywa w sumie na Facebooka. Lubi tę jesień. Jesień jest cudowna w Irlandii i bardzo piękna. Mamy piękną jesień, a tu już Wam wcześniej pokazywałem, że możemy od miejscowych rolników zakupić produkty. No, w tej chwili nie ma. Na jakiej zasadzie to działa? Nie wiem właśnie. Tu kamery nie widać, że są, ale tu mamy miód własnej produkcji, mamy tu niedaleko pszczoły, po prostu rolników i miejscowy miód możemy kupić za 7,50 oraz możemy kupić jajka organicznej produkcji tu niedaleko. A tutaj, gdzie się znajdujemy, jest tu Royal Canal, jest to droga. Witajcie z miejscowości Baldemore, położonej koło Longford. Tak jak Wam wspominałem, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o tym też, dlaczego nie udało mi się przejść w Go Ahead testów na autobus. Jakie te testy były szczegółowe, badania lekarskie, które miałem w piątek o godzinie 9, ze względu na moją wadę wzroku, jakim jest SES, no po prostu powiem to później, nie udało mi się przejść, ale na początku podziwiajmy irlandzką naturę, kaczuszki tutaj, karmimy je po prostu i lubię po prostu, korzystam jesień, jesień jest piękna w Irlandii, w sumie tu cały czas jest jesień, <laughs> jak wiecie, w Irlandii. Tutaj też na tych barkach ludzie mieszkają, ale teraz właśnie widzę, że nie ma agregatorów i nie są podłączeni, więc nikomu nie przeszkadzamy. Po drugiej stronie tylko dzieci po prostu łowią ryby w tym kanale. Ten kanał to jest droga rowerowa, na którą jeździłem. Już tu kręciłem dla Was film. Ta droga tam po tamtej stronie prowadzi do Longford. Miejscowość jest droga rowerowa z Mullingar Longford. Jest to trasa 44 km. Już to przejeżdżałem i po prostu ta trasa rowerowa, ten kanał kończy się, co służył turystycznie kiedyś właśnie ten kanał.
Royal Canal służył turystycznie do przewozu towarów po transporcie po całej Irlandii. Ale dzisiaj chciałbym Wam trochę powiedzieć też o Irlandii, jakim jest krajem, z bogatą historią, wyróżniającą się między innymi. Widzicie mojego pupila, jest w domu, bawi się, skończył roczek. Dziękuję Wam za komentarze, że złożyliście. To właśnie z jego urodzin. 28 października się urodził. Puściłem Wam po prostu filmik, że pupil się cieszy, dostał gość w prezencie. <laughs> A tak naprawdę największym na świecie spożyciem piwa na osobę, czyli Irlandia. Ciekawostki dzisiaj będą symbolem narodowym w postaci harfy oczywiście oraz słynnym browarem Guinnessa. Wśród ciekawostek znajdują się fakty, że na wyspie w dniu wyborów samorządowych, parlamentarnych, tak zwany Dzień Kobiet, to kobiety mają oświadczać się mężczyznom. <laughs> No jest to trochę dziwne, ale taka kultura i tradycji właśnie. Harfa jako symbol Irlandii. No w sumie w urzędach podatkowych, revenue dostajemy symbol Irlandii. A tu wam chciałbym pokazać, w miejscowości Baltimore mamy takie domki. To dla dzieci zrobione. Jest to malownicza miejscowość położona 19 km od miejscowości Mullingar i 22 km to drogą dojedziemy do miejscowości Longford. A irlandzki symbol narodowy to harfa, której najstarszy zachowany jest 1000. A tu jesteśmy oczywiście Halloween. Jest piąteczek, obchodzimy Halloween w restauracji Graver Arms Hotel w Mullingar. Moi drodzy widzowie, jest to bardzo, bardzo dobra restauracja, ale ceny też tutaj są. Na przykład porcja łososia kosztuje 27,95. I oczywiście Guinnessik. Guinnessik musi być za 6 euro. Private Arms Hotel polecam. Jest to najlepsza, najlepsza restauracja tutaj dostępna w Mullingar. Może i w County Westmeath. Mamy piękny widok za oknem. A my po prostu jestem tu ze swoją dziewczyną. Trzeba pamiętać o swoich kochanych i bliskich. Święto Halloween hucznie obchodzone, a my wybraliśmy się jednej dobrej restauracji. Jak wiecie, nie przeszło badań lekarskich i teraz pracuję na parkingach, pracuję pół etatu, a resztę pół etatu też szukam, ale oczywiście teraz złożyłem wniosek o zasiłek.
A moi drodzy, kulinarnia są fantastyczne. A tu witajcie kolejnego dnia. Tu, moi kochani, chciałbym wam opowiedzieć o wielki kanał, Grand Canal. Tu właśnie ten kanał się zaczyna, a tam, gdzie byliśmy wcześniej, w Longford się kończy, w moim wcześniejszym filmiku. Jak powiem wam, restauracja, jedzenie było w piątek bardzo dobre, bardzo smaczne. A my jesteśmy już tutaj na Wielkim Kanałem. Jest sobota, jestem w Dublinie. Pozdrawiam was, moi drodzy. A tu chciałbym wam powiedzieć o Wielki Kanał, Grand Canal w Dublinie. Była to droga transportowa dla towarów i źródeł wodnych dla miasta, a jego budowa rozpoczęła się w XVIII wieku. Już w XVIII wieku budowali. Tu początki są właśnie doki, tam są niedaleko. Jesteśmy tu w porcie Dublina i tu właśnie zaczyna się ten kanał. Dlaczego mówię? Bo często jeżdżę rowerem o tym kanale i w czasach historycznych miało to służyć też do transportu Irlandii. Jak wiemy, później w czasach 60. XX wieku kanał już stracił na znaczeniu, bo transport wodny i barki zaginęły po prostu i teraz <laughs> są bardziej prowadzone, wiadomo, tiry i pociągi. Pociągi tak w Irlandii nie ma tak aż dobrej rozwiniętej sieci kolejowej jak w Polsce. Mamy na przykład z Dublina do Galway sieć kolejową. A wiadomo, klimat irlandzki też jest wpływ. Jest tu w sumie cały czas jesień, ale nie ma co narzekać. Lubię bardzo jesień. Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć, moi drodzy? W 1960 roku nadzór nad kanałem przejął irlandzki Urząd Robót Publicznych Officer of Public Works. Kluczowe etapy historii na przykład tego kanału chciałbym wam powiedzieć. Planowana budowa, pierwotnie kanał miał pełnić podwójną rolę, ułatwić transport towarów i dostarczyć wodę do Dublina. Budowa rozpoczęła się, jak wspominałem, w XVIII wieku. Ale tu bardziej chodziło też o transport. Miał spełniać funkcję transportu odgrywał kluczową rolę w transporcie towarów, łącząc Dublin z innymi częściami Irlandii, w tym rzeką Shannon. Rzeką Shannon River koło Athlone przepływa, County Roscommon i tam po prostu ten kanał miał się łączyć i w dalszą część Irlandii. Bardzo to było pomysłowe. W drugiej połowie wieku XX wieku transport rzeczny zaczął tracić na znaczeniu, a rzecz transportu drogowego i kolejowego. Tak jak wam wspominałem.
Co chciałbym was powiedzieć o historii doków, właśnie tam prosto widzimy. Pierwotny dok Custom House otwarty w 1796 roku. Historia głosi, że w 1821 roku został on uzupełniony od dok Jerzego, w którym znajdowały się duże magazyny skarb i skarbce po prostu. Tam port taki główny. Stawiano on na części obszaru doku. Custom House. W 1836 roku, jak głosi historia, rozpoczęto pracę nad budową głębinowo nadbrzeży Morza Północnego, którym zostało rozbudowane w XIX wieku. A kanał już był otwarty w XVIII wieku, właśnie tam, gdzie patrzymy. A tu chciałbym wam powiedzieć, że badania, jakie ja po prostu miałem też jako kierowca autobusu, były też bardzo szczegółowe. Nie dostałem się do Go Ahead ze względu na moją wadę. Mam po prostu zeza i musiałbym go usunąć operacyjnie, ale nie zdecyduję się na ten krok po prostu. Też teraz dbajcie, moi drodzy widzowie, o swoje zdrowie. Zdrowie jest dla nas najważniejsze i wy musicie dbać o nie, bo nikt o wasze zdrowie nie zadba, jak wy sami nie zadbacie. Bądźcie świadomi tego, że musicie się często badać. Tak jak ja na ciśnienie tętnicze cierpię od 2016 roku. Wtedy jak przyjechałem z Norwegii, może mi w Norwegii góry nie służyły, bo mieszkałem w Trondheim. W Trondheim mi po prostu myślę, że góry nie służyły i tam też wykryto moje nadciśnienie tętnicze. Jak się przebadałem w Polsce, powróciłem w 2016 roku w Polsce i przebadałem się wtedy szczegółowo i wykryto u mnie, że mam genetyczne nadciśnienie tętnicze. Teraz zacząłem już bardziej zwracać na to uwagę, ale jakiej domowy recepturę, jaką wam polecę, to oczywiście czosnek. Czosnek stymuluje nasze ciśnienie tętnicze i on w sumie pozwala nam utrzymać prawidłowe ciśnienie. A więc to jest ważne. Tak pokrótce powiedziałem wam o tym, że to jest dla nas ważne. No, tabletki na nadciśnienie stymulują moje ciśnienie. No, muszę pamiętać o tym, żeby brać je z rana. I zacząłem dbać o to, żeby chodzić do doktora byłem, bo czasem nie dbamy o swoje, już wiadomo, człowiek po 40 musi zrobić konkretne badania. Widzicie, Halloween, to zostało po Halloween, 1 listopada, Święto Zmarłych obchodzone dzisiaj w naszym pięknym kraju, cudownym, za którym bardzo tęsknię. Pozdrawiam Was moi, oczywiście w Polsce.
Spacerujemy po Dublin 9. Niedaleko jesteśmy tu w parku i Trinity College. A ja po prostu, o zobaczcie, tu kościół po prostu <laughs> jest i przyzdobione. No nie przepadam tak w sumie za tym świętem Halloween. Wolę po prostu święto zmarłych. Musimy pamiętać o naszym święcie zmarłych. A ja po prostu powiem wam, że no, po wizycie będę teraz na pół etatu pracował. No niestety tak jest po prostu, że nie jestem smutny z tego. Czy operacyjnie, tak jak wam wspominam, nie będę już usuwał z wady wzroku, po prostu tego zeza. Nie chcę po prostu podawać się tym wszystkim. A tak naprawdę to naprawdę dbajcie o swoje zdrowie. Dla nas to jest ważne, żebyście wiedzieli, że
Z kultu i tradycji, właśnie tu jest to miejsce, symbole, tak jak wam wspominałem, Irlandii, to jest harfa, która była ona ustanowiona w 1030 roku. Znajduje ona się na Trinity College w Dublinie. Z tradycji jeszcze wiemy, że Dzień Naleśnika. <laughs> Irlandczycy świętują ostatni dzień karnawału nad Wielkim Postem. To Dzień Naleśnika, co jest odpowiednikiem naszego tłustego czwartku. Tradycje oświadczeń. Zgodnie z tradycją Dzień Kobiet przypada w Irlandii 29 lutego i obchodzony jest co 4 lata. To kobiety mogą oświadczać się mężczyznom. <laughs> Irlandzki folklor obfituje w opowieści o mitycznych stworzeniach, takich jak lepreduny i wróżki. Tradycje na przykład tańca i muzyki. Wiele miast jak Galway, miasto, w którym mieszkałem 5 lat, bardzo fajne miasto położone na drugim koło Oceanu Atlantyckiego. Galway słynie z bogatej kultury celtyckiej, która objawia się między innymi tradycjami tańcach muzycznych, granej w pubach. To jest to taki intensywny taniec, który tam stukanie w podłogę butami takimi specjalnymi. No bo jak byliście w Irlandii, to na pewno to widzieliście. Co ciekawe, naprawdę w Irlandii najwięksi konsumenci piwa to Irlandczycy na świecie, liderem względem spożycia piwa na mieszkańca. Browar Guinness jeszcze będzie tam po prostu nie dzisiaj, ale kiedy się wybieram z moją dziewczyną, jak będzie miała wolne, żeby po prostu wyjść do browaru Guinness. Założony był on w XVIII wieku, jest największym przedsiębiorstwem piwowarstwa na świecie. Inne popularne alkohole poza piwem popularne są również irlandzka whisky.
I likier Irish Cream. Irlandzkiej whisky to już wiemy, na przykład popularny jest Jameson. Jameson Distillery położony w Dublinie i Paddy to mniej taka popularna, tutaj niedaleko też whisky Tullamore. Historie takie chciałbym wam wspomnieć, budowlane. Titanic był budowany w Belfaście, a nie tutaj, w Dublinie. A tu jesteśmy na Grafton Street w Dublinie. Jest to największe tutaj centrum takie handlowe. Jeszcze chciałbym powiedzieć Rotunda Hospital. Szpital Rotunda w Dublinie funkcjonuje jest to najstarszy szpital w 1744 roku. Jest to najdłużej nieprzerwanie działający szpital na świecie. To jest taka ciekawostka. Inne takie ciekawostki to chciałbym <laughs> powiedzieć, że w Irlandii na przykład jest więcej telefonów komórkowych niż mieszkańców. Oj, można pomarzyć o takich zegarkach Rolexa szwajcarskich. Oficjalny język irlandzki jest jednym z oficjalnym językiem kraju, obok angielskiego oczywiście. To Anglicy podbili Irlandię i oni narzucili im swój język angielski. Symbole narodowe: irlandzka flaga składa się z trzech pionowych pasów, zielonego, białego i pomarańczowego. Symbolizuje chrześcijan i pokój protestantów. Piękne zegarki, mój drogi widzu, to jest bardzo droga dzielnica, Grafton Street. Brown Thomas tu się znajduje. Aż mi się przypomniało, we Francji Louvre był skradziony. Już teraz były dwa napady w Paryżu duże. Nie wiem właśnie, jak ta szyba funkcjonuje. O, dużo naprawdę. Co tu zegarkiem nawet po 50 tysięcy. Tak, chciałbym wam tylko pokazać tą dzielnicę, taka z czego słynie. Co tu znajdziemy? Jedne najstarsze centrum handlowe tutaj jest, Grafton Street. Było to kiedyś z XVII wieku, sięga historia. Piękne zegareczki, a tak naprawdę, no, cieszę się każdego dnia. Cieszę się, że jesteście ze mną. No i taki daily vlog dzisiaj wam chciałem tylko powiedzieć, że się nie łamie, nie poddawajcie się. Miejcie wspaniały dzień, po prostu nie udało się być po prostu kierowcą autobusu, ale może jeszcze spróbuję na licencję taksi zrobić tu w Irlandii. No zobaczymy, jak tu będzie. A teraz znalazłem też part-time. Pracuję w Athlone, w firmie APCO. Jest to firma, która no, kontrola parkingu. Prosta praca, przyjemna. Nie płacą za wiele, tam po prostu blisko minimalnej, teraz wszystko praca jest. Jeszcze złożę wniosek o zasiłek, no i tak po prostu będziemy żyć na razie w Irlandii. Piękne te Grafton Street. Tutaj Muzycznie jest. A tak ogółem miejcie wspaniały dzień. Pozdrawiam Was z Irlandii. Jak widzicie, deszczowo, jest tu jesiennie po prostu, ale irlandzka kultura po prostu i gościnność daje nam to, że po prostu odnajdujemy się mimo tych cen irlandzkich, jakie tu są, odnajdujemy się w tym wszystkim. To najstarsze centrum handlowe na Grafton Street. A tak pokrótce patrzę, że wiele sklepów się zamyka, po prostu ten kryzys nas uderza po prostu, który się do nas zbliża. Coraz więcej, jak wiadomo, w Ameryce trwa shutdown, zamknięcie urzędów, po prostu już 35. dzień, nie jest to podawane do naszej informacji. Ameryka robi wielkie cięcie federalne, a tu po prostu chciałbym Was pozdrowić z Irlandii. Trzymajcie się, cieszę się, że jesteście ze mną, pozdrawiam Was.